Witam Was i zapraszam do wysłuchania kolejnej szokującej historii. Będzie ona dotyczyła piętnastoletniego Nicholasa Markowitza. Chłopak ten był, można powiedzieć, zwyczajnym nastolatkiem, przynajmniej początkowo. Nie sprawiał problemów wychowawczych, był radosnym chłopakiem. Lubił spędzać czas z rówieśnikami, bawić się. Był dobrą osobą. Z kolei jego starszy przyrodni brat Ben prowadził bardziej szalony, taki rozrywkowy tryb życia. To o niego wydawało się, że rodzice będą musieli częściej martwić się niż o Nicholasa, że to on może wpaść w jakieś kłopoty. I można powiedzieć, że wpadł. Ale to, co się później stało, tego nikt się nie spodziewał. Wydarzenia, o których wam opowiem, są niczym wyjęte z hollywoodzkiego filmu. Zresztą powstał film na podstawie tej historii. Na końcu odcinka powiem wam jaki. A może ktoś z was już wcześniej sam się domyśli. Zacznijmy więc od początku i przenieśmy się do dwutysięcznego roku. Rodzina Markowitz mieszkała w Los Angeles w Kalifornii. Mama Nicholasa, Susan, zajmowała się domem, a jej mąż Jeff prowadził rodzinną firmę produkującą komponenty lotnicze. Wychowywali wspólnie troje dzieci: Bena i jego siostrę z poprzedniego małżeństwa Jeffa oraz Nicholasa, Nicka, który był ich wspólnym synem. Nicholas bardzo dobrze dogadywał się z Benem. Nawet można powiedzieć, że mu imponował, co denerwowało jego mamę, gdyż nie był on dobrym wzorem do naśladowania. Miał trudny charakter, sprawiał problemy. Mówiono, że kłopoty to była jego specjalność. Złe towarzystwo, używki i tak dalej. Rodzice próbowali robić wszystko, co było w ich mocy, by sprowadzić go na dobrą ścieżkę. Nawet dostał pracę u ojca w firmie, ale to niewiele dało. W domu dochodziło do awantur, miał konflikty z prawem, nie liczył się z niczyim zdaniem. Wtedy ojciec jasno powiedział mu, że albo coś z tym zrobi, zmieni się, albo musi wyprowadzić się z domu. I on wybrał drugą opcję. Opuścił rodzinny dom. Wiadomo, że rodzice później żałowali tej decyzji, że takie słowa padły. Wierzyli, że gdyby on z tego domu nie wyprowadził się, to nie wydarzyłoby się to, o czym zaraz wam opowiem. Tak więc wiadomo, że na przykład Dzieci, nastolatki często tworzą takie grupki znajomych, takie paczki, z którymi najlepiej się dogadują. I Ben też taką swoją grupę miał. Ale był tam jeden chłopak, z którym najbardziej się dogadywał, a był nim Jesse James Hollywood. Ojciec Jesse'ego Jamesa, Jack, był trenerem lokalnej drużyny baseballowej, no i Jesse też do tej drużyny należał. I niby wszystko było okej, wyglądał on na ułożonego faceta, ale miał nieciekawą przeszłość. Wcześniej zajmował się między innymi dystrybucją marihuany i zadawał się z podejrzanymi osobnikami. No ale później wszystko wskazywało na to, że porzucił to zajęcie, zajął się czymś innym. Sprawiał takie wrażenie, ale jak do końca było tak naprawdę, tego nie wiadomo. Tak czy inaczej, jego syn Jesse miał normalne dzieciństwo i nic nie wskazywało na to, by miał pójść złą drogą, w ślady ojca. Kolegował się właśnie z Benem Markowitzem, mieszkali bardzo blisko siebie, no i nie wyróżniali się niczym innym od pozostałych dzieciaków. No ale kiedy poszedł do szkoły średniej, to można powiedzieć, że z takiego wzorowego chłopaka zmienił się w takiego, który zaczął sprawiać wiele problemów. Przestało mu zależeć na nauce, na sporcie, a był bardzo uzdolniony sportowo. Odnosił różne sukcesy, no ale wybrał inną drogę, przestępczą. Zrezygnował też ze studiów i zajął się handlem marihuaną, zupełnie tak jak jego ojciec w przeszłości. Kiedy miał dziewiętnaście lat, za zarobione nielegalnie pieniądze kupił własny dom. Zaczął rozkręcać nielegalny biznes i założył gang. Organizował w swoim domu szalone imprezy, zapewniając wszystkim, łącznie z Benem, dobrą zabawę. Jednak nie chodziło tylko o dziewczyny czy alkohol. Liczył się także biznes. Jesse James Hollywood szybko zyskał miano takiego władcy, szefa. On rządził. Dawał swoim kumplom pewną ilość trawki do sprzedania, ale bacznie obserwując tych, którzy nie przynosili mu wyznaczonych kwot ze sprzedaży. On o nich pamiętał, byli mu coś winni, więc tym bardziej, jeśli ktoś był mu coś winien, to stawał się takim jego sługą, musiał w jakiś sposób ten dług spłacić. W ten sposób on miał jeszcze większą władzę nad innymi. I podobnie jak wielu jego podwładnych, Ben Markowitz w końcu zadłużył się u Jesse'ego Hollywood na tysiąc dwieście dolarów. Niby nie była to jakaś straszna kwota, ale dla większości byłoby to przerażające, ponieważ nikt nie wiedział, jaka kara tak naprawdę kogoś spotka za długi. Jesse i jego ludzie mogli być zdolni do wszystkiego. Ale Ben nie dał się zastraszyć. Chciał pokazać, że jest cwańszy od Jesse'ego, że jest jeszcze potężniejszy niż on. I kiedy żądano od niego, by spłacił dług, to on nie miał zamiaru tego zrobić. Nawet z tego co wiadomo, to Ben rozbił jedno z okien w domu Jesse'ego Jamesa Hollywood. Wtedy Jesse naprawdę bardzo się wkurzył. Miał dość tych ciągłych drwin. Był gotów zrobić wszystko, aby to się zakończyło i by odzyskać pieniądze. To on rządził, nie mógł pozwolić, by ktoś nim tak pomiatał. No i w tym momencie historia zmieniała zupełnie bieg. Więc przejdźmy do Nicholasa Markowitza, do brata Bena. Chłopak nie miał żadnych długów. Był niewinny, ale jego brat już tak. Więc gang musiał w jakiś sposób zapłatę otrzymać. I postanowili zapolować na Bena i dać mu do zrozumienia, że długi się spłaca. Zatem szukali go, przemierzali ulice i wtedy nagle ich oczom ukazał się idący chodnikiem piętnastoletni Nicholas. Była to niedziela, sierpniowy letni dzień dwutysięcznego roku. Wtedy Nicholas trochę posprzeczał się z rodzicami, gdyż ci znaleźli w domu narkotyki należące do niego. Nie chciał się z nimi kłócić, więc wyszedł. I tak chodził ulicami, ponieważ nie śpieszyło mu się do domu. Wiedział, że tam czeka go niemiła rozmowa. I tak się złożyło, że znalazł się w złym miejscu i w złym czasie. Nagle zza rogu wyłoniła się biała furgonetka. Wewnątrz znajdowało się czterech mężczyzn. Wśród nich był Jesse James Hollywood. Mężczyźni wyskoczyli z auta, zaatakowali i pobili Nicholasa. Następnie wepchnęli go do samochodu. Porwali go. I mieli w planach przetrzymać go do czasu spłaty długu. Ale wszystko potoczyło się zupełnie inaczej. Jesse Hollywood i jego załoga udali się na północ drogą sto jeden, aż dotarli do Santa Barbara. Podczas jazdy Nick został poinformowany o powodzie porwania, czyli o długu brata. Poczęstowali go też papierosem i Valium. Byli dla niego bardzo mili w tamtym czasie i sam Nick czuł się tak, jakby był tam z własnej woli. Niedługo później rodzice zaczęli szukać syna. A on, tak jak mówię, początkowo był traktowany dobrze, tyle tylko, że nie mógł po prostu odejść, był pilnowany. Zabrano go w sumie do trzech domów, w końcu trafił na hotelową imprezę przy basenie. Nikt nawet nie był tym specjalnie zaniepokojony. Nie wiedział, co go czeka. Wtedy dobrze się bawił. Poznał nawet siedemnastoletnią dziewczynę, z którą rozmawiał, grał w gry. Był też alkohol i dobra zabawa. Na tej imprezie ówczesny jakby zastępca szefa gangu miał powiedzieć: to będzie historia, którą będę mógł opowiadać swoim wnukom. I to prawda.
Impreza była udana, ale do Jesse'ego Hollywood wkrótce dotarło. Przypomniało mu się, że przecież nikt nie jest tam gościem, tylko został porwany. I jeśli coś z tym nie zrobią, to będzie trzeba jakieś konsekwencje tego ponieść. Wystraszył się. Jakieś czterdzieści osiem godzin po porwaniu opuścił na chwilę grupę i udał się do San Fernando Valley, do domu prawnika, który był przyjacielem rodziny. I przedstawił mu, jak wygląda sytuacja, że trzymają kogoś jako zakładnika. Prawnik wyjaśnił mu, że takie przestępstwo grozi dożywotnim więzieniem. Słysząc to, Jesse nie był zbyt szczęśliwy. Opuścił dom wściekły, wpadł w panikę. A prawnik z tego względu, że znał ojca Jesse'ego i chciał pomóc wyjść jakoś z tej sytuacji, bez poważnych konsekwencji, skontaktował się z nim i powiedział, co się dzieje. Wtedy ojciec Jesse'ego, bojąc się o niego i wiedząc, co mu grozi, odnalazł go i poradził, aby wypuścił Nicka. Niestety, Jesse nie posłuchał rad. ósmego sierpnia, dwa dni po porwaniu Nicka, rodzina Markowitzów złożyła zawiadomienie o zaginięciu syna. Tego samego dnia grupa Jesse'ego Jamesa Hollywood eskortowała Nicka do hotelu Lemon Tree Inn w Santa Barbara w Kalifornii na ostatnie przyjęcie Nicka. Nickowi powiedziano, że następnego ranka wróci do domu, a on im uwierzył. Nie widział powodu, by tego nie robić. Z tego względu, gdyż chwilę wcześniej świetnie się z nimi bawił, pił z nimi alkohol, brał narkotyki, były dziewczyny, dużo śmiechu. Więc niby czemu miałby się bać, czego miałby się obawiać? Nie sądził, że coś może mu grozić. Tamtego dnia Jesse James opuścił imprezę wcześniej, a jego, taki można powiedzieć zastępca, zaufany człowiek, Jesse Rook, został i miał mieć wszystko pod kontrolą. Wtedy jeszcze on sam nie wiedział, co jest grane, co się wkrótce wydarzy. Nawet dobrze dogadywał się z Nicholasem. Ale później wieczorem, raczej nocą, gdy było już po północy, dziewiątego sierpnia, do drzwi pokoju hotelowego zapukała jakaś obca, nowa osoba. Nikt nigdy go nie widział wcześniej. Nie wiedział, kim jest i po co tam przyszedł. Natomiast pozostałe osoby, które tam się znajdowały, natychmiast zrozumiały, o co chodzi. Zdały sobie z tego sprawę, jak tylko tą osobę zobaczyły. Wiedziały, jaką ma misję, jakie zadanie do wykonania, że nie będzie to nic miłego.
Tą osobą był Ryan Hoyt, taki chłopiec na posyłki Jesse'ego. On wykorzystywał go, gdyż był winien mu pieniądze za narkotyki i musiał ten dług jakoś spłacić, dlatego wykonywał polecenia. Co więcej, jemu tak bardzo imponował Jesse, tak chciał mu zaimponować, że był zdolny zrobić dla niego wszystko. I tym razem przyjechał do Lemon Tree wykonać zlecenie, czyli miał zająć się Nicholasem. Więc wraz z trzema innymi osobami zabrał Nicka i pojechali do lasu państwowego Los Padres. Zatrzymali się na kempingu Lizard's Mouth. Gdy grupa podążała szlakiem, jeden z mężczyzn uderzył Nicka łopatą w głowę. Następnie Hoyt. Następnie Hoyt wystrzelił dziewięć kul z półautomatycznego T E C dziewięć w klatkę piersiową i brzuch Nicka. Chłopak zmarł natychmiast. Następnie grupa przeniosła jego ciało i broń do płytkiego grobu, który sami wykopali. Przykryli go ziemią i liśćmi. Z przesłuchań policyjnych wynika, że Jesse Rook zachowywał się niespokojnie, przejmował się tym, co się stało. Natomiast Ryan Hoyt patrzył z podziwem na to, co zrobił. W tym płytkim grobie ciało Nicka zostało porzucone. Mordercy po prostu uznali, że nikt go tam nie odnajdzie. Ale mylili się. Cztery dni później kilka młodych osób, turystów, znalazło Nicka. Tą tragiczną wiadomość w końcu trzeba było przekazać rodzicom, którzy wiadomo byli załamani. Ich wspaniały syn, który tak naprawdę nie sprawiał im żadnych problemów, który nie miał żadnych konfliktów z prawem, został zamordowany. No może w ostatnim czasie trochę się posprzeczali o narkotyki, mieli zamiar z nim o tym porozmawiać. Nie chcieliby poszedł tą samą drogą, jaką poszedł Ben, bo tak poza tym to problemów z nim nie było. Niestety nigdy więcej już jego głosu nie usłyszeli. Ta wiadomość ich zszokowała. Tego się nie spodziewali. Szukali go, czekali na jakiś znak, na to, że pojawi się w drzwiach, że zobaczą go całego i zdrowego, że usłyszą jego głos. Niestety w drzwiach pojawił się zupełnie ktoś inny, przynosząc tragiczne wieści. Pięciu ubranych na czarno mężczyzn przybyło do domu Markowitzów, aby podzielić się niepokojącą wiadomością, że Nick został zastrzelony. Jak później wspominała mama Nicka, ci mężczyźni mieli takie dziwne oczy, taki wyraz. No, czuło się ten zapach śmierci. Z kolei tata Nicka, Jeff, żałował, że nie wezwał policji od razu po zaginięciu syna. A Ben obwiniał się za to, co stało się z jego przyrodnim bratem. Susan Markowitz była w całkowitym szoku. Zresztą kto by nie był.
Podczas gdy rodzina pogrążyła się w żałobie, siedemnastoletnia dziewczyna, która zaprzyjaźniła się z Nickiem w momencie, kiedy był on przetrzymywany, w pewnej chwili obejrzała materiał, program informacyjny. Wtedy zdała sobie sprawę, że nastolatek był przetrzymywany wbrew własnej woli. Wtedy też dowiedziała się, że on nie żyje. Dopiero co z nim rozmawiała, zresztą wspominała, że był bardzo miłym, zabawnym chłopakiem. A teraz taki szok. On był martwy. Nastolatka nie czekała długo. Poszła na policję. A w ciągu kilku godzin władze aresztowały Hoyta i kilka innych osób. Jesse'ego Jamesa Hollywood jednak nigdzie nie było. Po prostu zbiegł. Zaszył się gdzieś, by nikt go nie mógł odnaleźć, by nie ponieść żadnych konsekwencji. Najpierw pojechał do Colorado Springs, aby odwiedzić starego przyjaciela, a następnie udał się ze swoją dziewczyną do Las Vegas, gdzie wspaniale spędzali czas w luksusowym hotelu Bellagio. Potem przenieśli się do San Fernando Valley, a następnie do Vancouver. Za informacje na temat uciekiniera wyznaczono nagrody w wysokości pięćdziesięciu tysięcy dolarów.
Później siedemdziesięciu tysięcy.
Wszyscy byli bardzo zaangażowani w poszukiwania. Susan Markowitz roznosiła po całym mieście plakaty i robiła wszystko, by Jesse James został złapany. Były chwile, kiedy jej rozpacz była tak głęboka, że próbowała zakończyć swoje życie. Nie ustępowała jednak, chcąc zlokalizować zabójcę syna. Choć było to wszystko trudne, Markowitzowie uczestniczyli w procesie Hoyta i innych osób zamieszanych w śmierć ich syna. Wśród tych osób byli
dwudziestoletni Jesse Rook, dwudziestojednoletni Ryan Hoyt,
siedemnastoletni Graham Presley i dwudziestoletni William Skidmore. Rodzina w toku postępowania zetknęła się z drastycznymi zdjęciami ekshumowanego z płytkiego grobu syna. Równie niepokojący był widok Ryana Hoyta.
Rodzice Nicka byli szczególnie zbulwersowani jego,
jego postawą,
podejściem do tego, co się stało.
Powiedział: wszystko, co zrobiłem, to go zastrzeliłem. Nie wyraził przy tym żadnej skruchy, nie przeprosił rodziny. Dla niego nie było to nic nadzwyczajnego. Ostatecznie Ryan Hoyt został uznany winnym morderstwa i skazany na śmierć. Natomiast Jesse Rook, członek gangu, który odegrał kluczową rolę w porwaniu, został skazany na dożywocie. Dwaj pozostali zamieszani w sprawę również zostali skazani, choć nie tak surowo. William Skidmore otrzymał dziewięć lat więzienia. Został zwolniony w dwa tysiące dziewiątym roku. A Graham Presley otrzymał siedem lat więzienia, na wolność wyszedł w dwa tysiące siódmym roku.
Wiadomo, że to on wykopał grób dla Nicka.
Ale przez to, że miał w chwili popełnienia tego przestępstwa siedemnaście lat, to też był sądzony jako nieletni i przebywał właśnie w ośrodku dla nieletnich do ukończenia przez niego dwudziestego piątego roku życia. William Presley zmarł dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na raka przełyku, którego zdiagnozowano u niego w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
A co stało się z dwudziestoletnim Jesse Jamesem Hollywood? Jego nie było wcale tak łatwo wyśledzić. Sporo czasu zajęło, zanim ustalono, gdzie jest. Wiadomo, że ukrywał się nawet w klasztorze w Brazylii. Zanim jednak władze tam dotarły, to on zdążył uciec. I w końcu, cztery i pół roku później, odnaleziono go w Saquarema na wschodnim wybrzeżu Brazylii. Zmienił tożsamość, trzymał się na uboczu, miał dwa psy. Związał się też z kobietą o imieniu Marcia Rees. Doczekali się dziecka. Kobieta nie miała pojęcia, kim on tak naprawdę jest, ponieważ udawał zupełnie innego człowieka. Później, kiedy wszystko wyszło na jaw, dziewczyna była w szoku.
Jak mógł coś takiego zrobić?
Stwierdziła, że ich dziecko jest drugą ofiarą Jesse'ego, bo je też oszukał. Tak naprawdę skrzywdził wiele osób, ale co zaskakujące, ojciec Jesse'ego cały czas wiedział, gdzie on się znajduje. Krył go i mówił policji, że nie wie, gdzie jest jego syn. A tymczasem co miesiąc wysyłał mu pieniądze. Gdy tylko F B I dokonało jego ekstradycji do Stanów Zjednoczonych, Jesse został formalnie oskarżony i uznany za winnego. Jego ojciec również został oskarżony o produkcję G H B, czyli pigułki gwałtu. Wiadomo, że ostatecznie zarzuty te wycofano. Koniec końców ława przysięgłych skazała Jesse'ego Jamesa Hollywood za porwanie i morderstwo pierwszego stopnia w szczególnych okolicznościach, pozostawiając otwartą możliwość kary śmierci. Wiadomo, że do dwa tysiące dziewiętnastego roku przebywał w celi śmierci, ale ostatecznie wyrok ten zmieniono i teraz odsiaduje karę dożywotniego pozbawienia wolności. Bez możliwości zwolnienia warunkowego, ponieważ właśnie to był warunek. Dożywotnie pozbawienie wolności bez zwolnienia warunkowego, ale dzięki temu uniknął kary śmierci. Tak więc przebywa on w zakładzie karnym Richarda J. Donovana w San Diego, gdzie niedawno ożenił się i przeżył duchowe przebudzenie. Natomiast Ben, brat Nicka, zdecydował się nie uczestniczyć w nabożeństwie żałobnym Nicka z szacunku dla Susan. Ponadto tuż po morderstwie został aresztowany pod zarzutem wcześniejszych niepowiązanych, mm, zarzutów z tą sprawą.
I spędził kilka miesięcy w więzieniu. Wyraził poczucie winy za śmierć brata i czuł, że Jesse Hollywood dopuścił się tego czynu pod wpływem złości i impulsywności. Wiadomo, że w dwa tysiące trzynastym roku Jesse Rook został zwolniony z więzienia po odbyciu jedenastu lat kary. Rodzina zamordowanego Nicka, prokuratorzy sprzeciwiali się temu. Robili wszystko, by do tego nie doszło, ale sąd był innego zdania. Mama Nicka później mówiła tak: straciłam poczucie sprawiedliwości, straciłam Nicka na nowo.
To tak, jakby umarł ponownie.
I tak właśnie kończy się ta smutna historia. Na koniec dodam Wam, że na podstawie tej sprawy w dwa tysiące szóstym roku odbyła się premiera filmu Alpha Dog, w którym wystąpił Justin Timberlake. Ten film pewnie jest znany wielu z Was. Oglądał. Napiszcie, kto z Was go już oglądał i czy domyślaliście się, że o ten film chodzi. Oczywiście czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam Was wszystkich. Dziękuję Wam za wysłuchanie, za to, że jesteście ze mną. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, to możecie je tutaj zadawać. Być może w którejś zapowiedzi zrobię takie Q and A i odpowiem Wam na niektóre z tych pytań. Tak więc do usłyszenia, widzimy się, czy też słyszymy wkrótce.